Dzień dobry Państwu. Dokładnie od wczoraj oficjalnie prosimy Was o wsparcie. To nie jest łatwe, bo nigdy nie musiałem się tak bezpośrednio konfrontować z tym, co myślicie o mnie i o tym, co robię, ale takie czasy. Może lepsze, a na pewno uczciwsze, bo za pracę w mediach nikt nie powinien żądać pieniędzy, tylko o nie prosić, przy założeniu, że to, co robimy, Państwu się podoba. A tych, którzy polubili ten portal, jest aż dziesięć tysięcy. Na razie. Mówię aż dlatego, że minęły raptem trzy tygodnie, a dziesięć tysięcy to jest może niewielkie, ale jednak miasteczko. Jeżeli zdecydujecie się nas wesprzeć, to wierzcie mi, że nie czeka Was wydatek, tylko raczej wysiłek i to chyba też umiarkowany. Wsparcie nas najmniejszą kwotą, która będzie odpowiadała wartości napoju gazowanego w restauracji. To coś, co zdejmie z Waszego konta niezauważalne wielkości, a nam pomoże ten portal rozbudować i utrzymać. Wam z kolei wiedzieć o tym, że zbudowaliśmy razem takie miejsce, w którym możemy mówić i słuchać to, o czym chcemy i jak chcemy. Jeszcze raz więc bardzo proszę, rozważcie tę prośbę i jeśli to możliwe, wesprzyjcie nas naprawdę symboliczną kwotą. Jeżeli jeszcze zdecydujecie się zrobić to w formie stałego zlecenia, to naprawdę będziecie mogli na całe miesiące zapomnieć o tej kwocie, która nie będzie dla Was zauważalna, a naprawdę bardzo solidnie nas wesprze. Polecamy się Waszej pamięci życzliwości. Do zobaczenia.